Witajcie, z tej strony Wilfej21. Dzisiaj rozegram sobie pierwszą bitwę moim nowym nabytkiem, czyli rosyjskim TD-kiem 7 poziomu SU-122-44. Pojazd pojawił się niedawno w sklepie. Pojazd dopiero zakupiłem, udało mi się go wyposażyć i teraz rozegram pierwszą bitwę z moim kolegą klanu PJK Master. Parametry, jakbyście chcieli kupić, a nie wiecie, jakie ma parametry, tutaj właśnie wam pokazuję. Wytrzymałość 950, pancerz kadłuba z przodu ma 90 mm, ale zobaczcie, że ten kąt jest strasznie potężny, przez co przednia płyta jest znacznie efektywniejsza. Działo, szybkostrzelność prawie 6 pocisków na minutę, średnie obrażenia 400, także no jest fajnie. Czas celowania 2-3. Dobra, przechodzimy do bitwy. Dobra. Rzuciło nas na topie. Przeciwnik ma E25 z TD-ków, Jagd Panterę, Churchilla, GC. My mamy KW trójeczkę. Tutaj chyba czołgi są normalnie bez kamuflaża. Ja mam zainstalowane mody na kamuflaż. Dobra. Pojazd się obraca bardzo fajnie. Zobaczmy teraz jego mobilność i opuszczanie, podnoszenie działa. No tutaj rewelacji nie ma. W wychyłach również. No ale jedziemy. Zobaczcie, pojazd jest szybki. Już 30 na godzinę. Osiągnęliśmy prędkość. Tutaj może sobie posnajpię trochę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie nic nasi nie wyświecili. No, pojazd jest ogólnie bardzo ładny. Jest komet. Nie przebił nas. No, mamy taki kąt potężny, że wątpię, żeby nas spenetrował. 452, czyli losowanie bardzo fajne. Tutaj znowu nas komet nie przebił. Jest E25. Nie trafiłem. On nas nie przebił.
Jest na hita. Także raczej go już skończymy. Dobra. Udało się. Delikatnie zmienię pozycję. Może wyświecą się ci koledzy. No, gdzie jesteś, Komet? Jest, Komet zmienił pozycję. 350 prawie. Czyli nawet. Muszę się schować. Bo inaczej przeciwnik nas zniszczy. Chwilę poczekam, może coś albo ktoś do niego strzeli. Kolega jest na górce, także może wyjadę, żeby mniej więcej w zasadzkę nasz przeciwnik wjechał. Pojazd się fajnie obraca. Ja bardzo lubię takie dedeki. Szybkie, zwinne, z dobrym pieprznięciem. Jest Komet. Komet dalej siedzi na tej górce, tak? Jakby go tu załatwić? Nie chcę ryzykować, bo jestem na hita. Dobra, cofnę do kolegi może. Więcej pojadę na wstecznym niż do przodu. No ale co tam. Jo, jest Komet. Komet. Komet będzie tutaj jechał. Kolega chyba nie trafił, bo to był jego pocisk. Poczekam. Dobra, jedzie. I dobra. Wpadł w nasze sidła. Teraz VKD. Oj, oj, oj. Może nas nie przebije? Tak jest. No, niech na nas fałeczka wyjedzie. No, kolega ładnie bije. Nie chcę ryzykować.
Dobra. Został się ostatni przeciwnik, Jagdpanther. Zobaczcie, ta płyta jest strasznie skontowana. Jeżeli jeszcze sami tak skontujemy, czyli na przykład wjedziemy na lekko pochyłą górkę, to ta wartość pancerza nam znacznie wzrośnie. Jestem bardzo zadowolony z zakupu. Mobilność, pancerz, działo. Jest kolega Jagdpanther. No tutaj nasz plutonowy zniszczy czołg. I tak też się stało. Bitwa wygrana. Ja zniszczyłem 3 przeciwników. Mój plutonowy 2. Pierwsza klasa, zarobek 75 tysięcy za 2300 uszkodzeń. Jest to naprawdę bardzo dobry zarobek. No. Potem się zapytam kolegi, ile kolega zarobił. Oddaliśmy 8 strzałów, 7 trafień, 7 przebić. Skuteczność. No i kredyty, amunicja. Mało kosztowała naprawa również. I to by było na tyle. Aha, tu wyposażenia nie mam, czyli zarobiliśmy mniej trochę. Po odliczeniu 10, no to zarobiliśmy około 64 tysięcy. Coś takiego, 64 tysiące. Co i tak jest to bardzo dobry wynik. Bardzo dobry zarobek. No i cóż, to by było na tyle. Zalety, wady, no to zalet. Pancerz bardzo dobrze skontowany, przez co dużo odbija. Bardzo dobre działo oraz mobilność. To jest tedek bezwieżowy i w takich pojazdach cenię naprawdę sobie mobilność. Z wad, no to wada jest taka, że ten czołg można kupić na razie tylko za prawdziwe <laughs> pieniądze. No i depresja działa chyba, tak. Pojazd ma przeciętną depresję i no nie możemy aż tak strasznie opuścić tego działa, tak. I to by było na tyle. Nie będę już dłużej przynudzał, może niedługo wrzucę jakieś kolejne bitwy tym pojazdem. Jeszcze wam pokażę. Była pierwsza bitwa. O, to jak widzicie. No i dobra. Dziękuję za uwagę, żegnam się z wami oraz do usłyszenia.